Dzisiejszy temat jest szczególny, bo kiedy już masz wizję swojego nowego życia, kiedy czujesz sercem, czego naprawdę chcesz, właśnie wtedy często pojawia się coś, co próbuje cię zatrzymać. A więc lęk, niepewność, wymówki i dziś porozmawiamy o tym, jak mimo tego iść dalej do nowego życia, bo nowego życia nie zbudujesz z poziomu strachu, zbudujesz je tylko z poziomu odwagi, ale nie takiej, wiesz, hollywoodzkiej odwagi, tylko takiej codziennej, wewnętrznej. Nazywam się Dorota Kula, jestem kobietą w wieku eleganckim, która pozwala y, i pomaga innym przejść przez proces zmian po to, by ich życie było lepsze. I zapraszam Cię na dzisiejszy live. Możesz dzielić się swoimi spostrzeżeniami, możesz zadawać pytania, możesz również, no nie wiem, jakieś zadania wykonać, bo takie też będą. Ja tutaj sobie tylko zerknę, czy my jesteśmy, bo nie widzę, jesteśmy, dobrze, ok. W takim razie możesz też wykonywać zadania, które ja Ci zaproponuję i mam nadzieję, że dzięki temu, co tutaj powiemy, to Twoje życie troszkę pójdzie do przodu. No i oczywiście, jeżeli uważasz, że to, co tu mówimy, czy to, co tutaj będzie naświetlone, pewne ćwiczenia i tak dalej, że to się może komuś przydać, to po prostu udostępnij. A my podążamy już do naszego tematu i dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy każdego, kto chce zmienić swoje życie, czy obojętnie, czy to jest kobieta, mężczyzna, czy dziecko, czy dorosły, po prostu każdego. No i teraz, podążając do tego tematu, musimy powiedzieć, że nie sztuką jest mieć wizję, czy nie sztuką jest działać, gdy się boisz, albo inaczej, nie tyle nie sztuką jest działać, co po prostu ten strach może sparaliżować nas, bo kiedy się boimy i jesteśmy pełni wątpliwości, to nasz umysł zaczyna wymyślać po prostu tysiące powodów, żeby nie dopuścić nas do realizacji tego, co wymyśliliśmy, czyli do działania. Dlatego dziś w tych trzech słowach, które, których tutaj, o których sobie powiemy, myślę, że znajdziesz rozwiązanie do tego, albo taką, taki pomysł na to, jak realizować swoje marzenia, jak je po prostu uratować. I pierwsze słowo, które przychodzi mi w tym temacie na myśl, to po prostu wahanie. Ja się napiję wody, bo żeby zwilżyć gardło, a ty zastanów się, czym jest wahaniem.
Oczywiście nie trzeba się nad tym długo zastanawiać, bo każdy z nas takie momenty ma, bo wahanie to ten moment tuż przed działaniem, kiedy serce już wie, że chcesz coś zrobić, ale umysł zaczyna się cofać. I to jest ta chwila, w której pojawia się taki wewnętrzny dialog, a może jutro, a może jeszcze nie teraz, a może jeszcze poczekam, albo może się nie uda. I bardzo Cię proszę, napisz mi w komentarzu, jak często zdarza Ci się wahać, zanim podejmiesz jakiekolwiek działanie. Czy to Ci się zdarza? Bo wiesz, wahanie to taka bardzo miękka forma lęku i ona nie ma ni-, nic wspólnego z takim, może inaczej, nie tyle nie ma nic wspólnego z takim przestrachem, co jest właśnie taką wersją, wersją soft prawdziwego lęku i nie ma oczywiście w tym nic złego, bo po prostu mm, to się zdarza i to oznacza, że ty zbliżasz się właśnie do czegoś dla ciebie ważnego. I wiesz co? Prawda jest taka, że w takim momencie masz tylko kilka sekund, żeby nie dać się po prostu temu zatrzymać. Bo jeśli w tych pierwszych pięciu sekundach nie podejmiesz działania, to twój mózg zrobi wszystko, żeby cię powstrzymać, bo on nie lubi zmian. I przekona cię, że lepiej jest poczekać. Bo co jest powodem właśnie tego wahania? Właśnie lęk. Lęk, który nie jest wrogiem, tylko taką informacją. To jest taki znak, że jesteś poza strefą swojego komfortu, czyli tam, gdzie właściwie urastasz, wzrastasz, rośniesz, rozwijasz się. I pojawia się wtedy, kiedy robimy coś nowego. I lęk nie znika, nawet jeśli zaczynamy coś robić, ale można się z nim zaprzyjaźnić, można działać z lękiem albo obok niego i pomimo tego lęku, który czujemy. I taka wskazówka dla Ciebie na dzisiaj to zadaj sobie pytanie, czego tak naprawdę się boję? Czego ja tak naprawdę się boję? W tej sytuacji oczywiście. I co stanie się, jeśli z tym lękiem, który czuję, zrobię jednak pierwszy krok? Bo pamiętaj, że lęk to tylko cień, a cień znika, kiedy wchodzisz w światło, czyli kiedy zaczynasz działać, kiedy robisz ten pierwszy krok, to wtedy lęk odchodzi albo przynajmniej maleje. Bo lęk jest taką naturalną naszą reakcją mózgu, gdy stajesz przed czymś nowym. I y, ja ostatnio jestem na etapie czytania książki Mel Robbins y, To jest, ojej, tytuł, no właśnie, <laughs> metoda, nie, nie metoda, metoda pięciu, pięciu sekund, nie, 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 no zapomniałam, ale sobie przypomnę. I właśnie tam Mel Robbins mówi też o tym, że mózg traktuje każdą taką niepewność jak zagrożenie, ale to, co czujesz, to ekscytacja pomylona z lękiem. A więc twój mózg po prostu nie odróżnia takiego stanu lęku i właśnie tego podekscytowania, bo dla niego to jest jakby ta sama emocja, natomiast ty musisz nadać temu jak, jakoś w jakiś sposób inne po prostu znaczenie. I dlatego Mel Robbins daje taką wskazówkę, że gdy czujesz lęk przed działaniem, to powiedz sobie, że to nie lęk, tylko właśnie taka energia zmiany, a potem odlicz od tyłu od pięciu do jednego, czyli pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i w tym momencie, jak powiesz jeden, wstań, zrób cokolwiek, wykonaj jakąś czynność, zadziałaj. Po co? Po to, żeby twój mózg wypełni, wypeł-, wypełnił tą lukę, żeby nie pojawiły się powody do tego, żeby czegoś nie zrobić, czyli tak zwane wymówki. I wymówka to jest drugie słowo, które z tym tematem się właśnie wiąże. I napisz bardzo proszę w komentarzu, jakie wymówki najczęściej masz ty, żeby nie ruszyć z miejsca, żeby nie zacząć. Jakie masz najczęściej wymówki? Ja poczekam, napiję się, przypomnę sobie, jak się nazywa ta książka, <laughs> a ty mi napisz w komentarzu. Reguła pięciu sekund. <laughs> Nie mogłam sobie przypomnieć. Reguła pięciu sekund, tak jest. No i teraz, cóż to jest wymówka tak naprawdę? Wymówka tak naprawdę to jest bardzo ładnie, ładny papierek, zapakowany lęk. Czyli taki głos, właściwie ciebie samej, samego, który mówi ci, jeszcze nie teraz, to nie ten moment, albo na przykład, a co jeśli ci się nie uda? I wymówka to, inaczej mówiąc, logiczne wytłumaczenie twojego wahania, czyli to jest takie zdanie, które niby brzmi rozsądnie, ale tak naprawdę to odbiera ci twoje marzenia. Bo każda wymówka to efekt wahania, które trwa zaledwie kilka sekund. Czyli inaczej mówiąc, jeśli nie zareagujesz w ciągu właśnie tych kilku sekund, w ciągu tych pięciu sekund, to twój mózg przejmie kontrolę i podsunie ci wymówki. I na przykład jakie Są takie przykłady typowych wymówek. No to nie mam czasu, nie mam pewności, czy to zadziała, albo muszę jeszcze się przygotować, albo a może jutro, albo że muszę to przemyśleć. Znasz to, prawda? <laughs> Ile razy słyszymy to w głowie, prawda? Bo wymówki są po prostu sprytne i one nie krzyczą i, i nie wrzeszczą na nas, tylko cichutko szepczą, czyli tak brzmią, jakby nas chciały ochronić. Ale prawda jest taka, że one wcale nas nie chronią przed porażką, ani przed popełnianiem błędów, tylko chronią nas przed naszym własnym rozwojem i przed naszym lepszym życiem. Taka jest prawda. No i teraz yy, jak sobie z tym poradzić? Po pierwsze, trzeba zidentyfikować swoją taką wymówkę top, czyli taką, która najbardziej na nas wpływa. Nazwać ją głośno i wcale nie po to, żeby się jej bać, ale po to, żeby ją rozbroić. No i właśnie teraz ja przygotowałam dla Ciebie kilka takich top wymówek, które sobie, które najczęściej pokazują się w naszej głowie i powiem Ci, co możesz zrobić, żeby je rozpracować, żeby je rozbroić. Więc na przykład na taką wymówkę nie jestem gotowa, możesz powiedzieć sobie, nie muszę być gotowa, żeby zrobić pierwszy krok, bo gotowość przyjdzie później w trakcie wykonywania tego zadania. Albo kolejna wymówka, na przykład najpierw ogarnę dom, a potem wrócę do tematu. Znamy to, prawda? No więc, żeby rozpracować tą wymówkę, wystarczy, że powiesz, dom mogę ogarniać całe życie, a marzenia mogą mi uciec, a więc zrobię teraz mały krok, mały krok dzisiaj. No i to może pomóc. Albo na przykład taka bardzo, to jest top of the top, jak dla mnie. Nie mam czasu, uwielbiam tą wymówkę. <laughs> I możesz ją rozbroić w taki sposób, że powiesz sobie na przykład, nie mam czasu, ale mogę go stworzyć. Na przykład piętnaście minut dziennie wystarczy, żeby coś tam zacząć robić, tak? I najlepiej powiedzieć sobie, że yy, aha, jeszcze taka wymówka, yy, bo to mi tak przyszło do głowy jeszcze wymówka taka na przykład, że muszę to jeszcze przemyśleć. Też często taką wymówkę spotykam. I na taką wymówkę mogę na przykład użyć takiego wytrycha pod tytułem myślenie mnie to tutaj nie doprowadziło, tylko moja decyzja. A więc teraz nie jest czas na myślenie, tylko na działanie.
I to też bardzo fajnie może pomóc. No i teraz trzecie słowo, które przychodzi mi na myśl w związku z tym tematem, to rozwiązanie. I jeśli masz na to przestrzeń, to napisz proszę w komentarzu, czy masz swój sposób na to, by ruszyć z miejsca, bo może masz już swój sposób. No to ja Ci troszkę podpowiem, bo ym, najlepiej jest w ogóle nie walczyć z wymówkami, ponieważ one i tak będą się pojawiały, tylko je ignorować, czyli działać tak, jakby, jakbyś ich nie słyszał, nie słyszała. Bo wymówki to głos takiej starej twojej jakby osobowości, tej z czasów zanim podjęłaś decyzję, a ty już jesteś teraz kimś innym, nowym. Masz swoją wizję, masz swoją decyzję i teraz czas właśnie na działanie, bo działanie zabiera moc wymówkom i to jest dla mnie w moim pojęciu rozwiązanie tego problemu dla ciebie. Czyli pamiętaj o tym, że działanie zawsze zabiera moc wymówkom, a więc zrób jedną małą rzecz dziennie, która przybliży cię do twojej wizji. I nie musisz tam biec sprintem, wystarczy powoli iść, małe kroki, ale codziennie. Dlaczego? No bo działanie jest najlepszym rozwiązaniem, a więc nie myśl, nie analizuj, tylko tak jak mówi Mel Robbins, odlicz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zacznij. No i z książki właśnie Mel Robbins wyciągnęłam takie fajne zdanie. Jeśli masz impuls, żeby coś zrobisz, zrobić, masz pięć sekund na reakcję, zanim twój mózg to zablokuje. I to jest właśnie ta reguła pięciu sekund, którą odkryła Mel Robbins. Ja w tej chwili to przyswajam i wdrażam, próbuję w życiu swoim to po prostu zastosować. A więc gdy czujesz impuls do działania, to po prostu odliczasz. Odliczasz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i działasz. No i takie jakby przykłady to można by mnożyć, bo mo- można tą metodę w różnych sytuacjach zastosować. Na przykład kiedy masz kogoś, nie wiem, zapytać o coś, albo zrobić coś, co odkładasz już dawno na później, albo kiedy na przykład masz coś napisać, stworzyć post w internecie, rolkę i zastanawiasz się, a może nie teraz, to właśnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i robisz, tak? No i to jest właśnie taka metoda. Myślę, że to jest bardzo fajna wskazówka. I pamiętaj, nie szukaj idealnych warunków, po prostu zrób taki mikro, mały krok i cokolwiek to będzie, to i tak zaczyna to budować twoje, twoją nową osobowość i jest rozwiązaniem Może nie zawsze łatwym, ale bardzo prostym. Więc zrób pierwszy krok, zanim Twój mózg Cię zatrzyma. I kiedy pojawi się ten impuls, ta decyzja, potrzeba działania, to nie analizuj, nie czekaj na pewność, czy to na pewno jest ten moment, tylko odliczasz, tak? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i działasz. Bo odliczanie przenosi Cię z głowy, z tego, co masz w głowie, do tego, co jest w ciele. I inaczej mówiąc, od myśli do działania, od wątpliwości do konkretu. I nie chodzi też o to, żeby działać bez lęku, żeby się go pozbyć, tylko właśnie wtedy, kiedy się boisz. Bo chodzi o to, żeby działać pomimo lęku. No i teraz możemy podsumować ten nasz dzisiejszy live. Wiesz, co jest największym złodziejem naszych marzeń? No przecież, że nie porażka i nie brak talentu, ani nie brak pieniędzy, tylko właśnie to wahanie, czyli taki krótki moment, w którym twoje serce mówi zrób to, ale mózg podpowiada poczekaj, jeszcze nie teraz, bo może ci się nie uda. I wtedy właśnie pojawia się ona, czyli wymówka. Czyli wymówka, a więc takie kłamstwo, które opowiadasz sobie, żeby zostać w miejscu i nie ruszyć naprzód. To coś powstaje oczywiście w głowie, że teraz mam za dużo na głowie, albo że najpierw muszę coś zrobić. Tylko problem w tym, że wymówka jest niestety jak chwast i im dłużej pozwalasz jej rosnąć, to tym mocniej ona oplata twoje życie i twoje marzenia. A wahanie jest jej najlepszym przyjacielem, dlatego po prostu się nie wahaj, odliczaj i działaj. No i właśnie tutaj przychodzi to rozwiązanie. Nie jest to jakieś magiczne, cudowne rozwiązanie, tylko proste <laughs> pięć sekund, bo wiesz, jeśli poczujesz, że, że ten impuls przyszedł, że właśnie może by trzeba było teraz zadziałać, to po prostu odliczasz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden po to, żeby twój mózg cię nie zatrzymał. Bo jeśli zawahasz się choć trochę, to twój mózg zrobi wszystko, żebyś nie ruszyła, nie ruszył z miejsca. No i oczywiście najważniejsza rzecz z dzisiejszego live'u to to, że nie czekasz na tą pewność i na odwagę, tylko działasz, mimo że się boisz. Bo odwaga nie przychodzi przed działaniem, tylko ona rodzi się w trakcie wykonywania tego działania.
I wyobraź sobie, to takie zadanie może będzie na dzisiaj dla Ciebie, wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś przez siedem dni z rzędu, za każdym razem, gdy poczujesz właśnie takie wahanie, odliczyła czy odliczył od pięciu w dół i zrobił, zrobiła ten pierwszy ruch. I po tygodniu zobaczysz, że, ty, że to ty w końcu zaczynasz kontrolować swoje życie, a nie y, wymówki je kontrolują. I oczywiście nie chodzi o to, żeby strach minął i lęk zniknął, bo on będzie gdzieś tam z tyłu, ale chodzi o to, żeby twoje marzenia były głośniejsze niż ten strach i żeby mózg nie zwiódł cię na manowce. Więc jesteś w stanie to zrobić, bo to wystarczy odliczyć pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i po prostu robisz. A więc jeśli chcesz zmienić swoje życie, to nie możesz czekać na dzień, w którym wszystko będzie poukładane, bezpieczne, bo ten dzień po prostu nie istnieje. Ale istnieje decyzja i to, co z nią zrobisz w tych pierwszych pięciu sekundach, to one zdecydują o tym, czy za rok będziesz w tym samym miejscu, czy w zupełnie innym. No i kiedy poczujesz, że masz zrobić coś ważnego, to po prostu policz i zrób. Nie pozwól się zatrzymać. I jak się z tym masz, co tu powiedzieliśmy? Napisz w komentarzu. Jak się z tym masz? Czy to do ciebie przemawia? Czy może coś z tego wyciągnęłaś dla siebie? Jeśli tak, to napisz. Napisz, co wyciągnęłaś z tego live'a. A ja dziękuję Wam za spotkanie i za zaangażowanie się. Zapraszam oczywiście na kolejne spotkanie za tydzień w poniedziałek osiemnastego sierpnia o godzinie dziewiętnastej zero trzy i wtedy powiemy sobie, bo to będzie następny temat kolejny, w trzech słowach o tym, jak znaleźć czas na rozwój. A więc będziemy rozpracowywać tą wymówkę z czasem, czyli jak znaleźć czas na, roz-, na, na ten rozwój, czyli inaczej mówiąc, jak się y, zorganizować w świecie, kiedy masz pracę, dom, dzieci na głowie i wiele różnych innych spraw. A jeśli chcesz, żebym w trzech słowach odniosła się do Twojego problemu czy tematu, to po prostu napisz do mnie na Messenger lub tutaj w komentarzu. A na koniec życzę Wam i sobie, aby ten czas był pełen chwil, w których działasz pomimo, re-, pomimo lęku, swojego lęku i strachu, ale też przy udziale dobrych, pozytywnych emocji. I do zobaczenia za tydzień w trzech słowach. Pa!